Przecież ta dziewczyna nie świeci cyckiem. Ej, zobaczcie, zobaczcie, o, ale mam cycki.
Nie?
Tylko wiesz, to robię to po to, żeby nakarmić dziecko i dziewczyna sobie po prostu to dyskretnie zasłania i jest fajnie.
<laughs> No tak. No to jest, mówię jeszcze, to jest kwestia jakby podejścia społeczeństwa, nie?
To będzie taki wstęp, nie? O biegającym.
Także to jest rozmowa młodego ojca z młodym nie ojcem. Dobra, a teraz już tak trochę przechodząc na poważnie. Przede wszystkim Kamil,
Ty masz buty, którym zdobyłem mistrzostwo w zeszłym roku, a teraz mam buty, którym w tym roku.
czyli obroniłeś.
Są obydwa modele mistrzowskie.
No i właśnie, no to teraz który lepszy?
Oba są dobre.
Któryś musi być lepszy.
Nie, nie ma, bo pogoda się zmienia, biegacz też się zmienia.
Bo są dwa różne buty. No właśnie.
Na przykład w moim przypadku w zeszłym roku byłem zdrowy i potrzebowałem dynamicznego buta na błoto, który tego masz, a teraz potrzebowałem nie tyle na błoto, a potrzebowałem po prostu dobrze zaamortyzowanego buta, żebym odsłonił sobie stopy. I za rok bym na przykład w czym innym mógł pobiec.
Czyli powiedzmy sobie szczerze, po prostu się starzejesz, no.
Starzeję się oczywiście, no.
Chcesz być.
Starzeję się, ale moje wyniki się nie starzeją.
<laughs> No i to bardzo dobrze. W ogóle to bo jeszcze nie powiedzieliśmy, ale gratulacje w ogóle obrony tytułu. Pierwsze pytanie, które w ogóle mi takie przyszło na myśl, jak wbiegłeś na metę, to który bieg był dla ciebie trudniejszy? Ten zeszłoroczny, gdzie zdobywałeś tam, czy tegoroczny jednak?
Nie, to w zeszłym roku był piknik i nawet jakbym, no w zeszłym roku był piknikowy bieg, no, mimo że też się zmęczyłem, ale do dzisiaj było no, mega ciężko, aczkolwiek wynikało to z mocnego finiszu, bo na początku my naprawdę biegliśmy spokojnie i dla mnie to było okej, bo ja mając problemy z nogami, z piętami, Achillesem, no to cieszyłem się z tego, że nie szarpiemy tego tempa, nie ma takich, nie ma takiego szarpania w międzyczasie i dosyć późno to się zaczęło, dopiero na 50 kilometrze zaczął się wyścig.
Mhm. No bo tam tak naprawdę była taka śmieszna historia, tak? Bo ty chyba Tomka Skupnia gdzieś tam trochę podpuściłeś, tak?
A no przypadkiem podpuściłem, to podpuściłem.
Tak słyszałem.
Ja też potem analizuję, że faktycznie mogło to być podpucha, bo tuż przed punktem drugim odżywczym gdzieś tam sobie zbiegliśmy jazdę, z prawej i tak Tomek się zatrzymał i mnie chciał puścić. Ja mówię, Tomek, ty się nie wstydź, <laughs> tylko biegnij swoje, jak chcesz, no to leć przodem. Ja mówię, nie, nie, bo ja to może się zgubię, tak bardziej kurtuazyjnie odpowiedział mi. Ja mówię, nie, spoko, to ja ci krzyknę, spokojnie krzyknę ci jak coś.
Dobry kolega.
No i tak opuściłem i ruszył. Tak mówię, trochę czułem, że tak szybciej jest, no ale trzymałem, pogadaliśmy sobie, Tomek mówi, no bo ty tak biegasz, tam biegasz, to dla ciebie to tempo jest okej. Ja mówię, no jest okej, bo generalnie to 4:0 to na mnie nie robi wrażenia, bo biegam po płaskim, to jest okej. I patrzę, jak to powiedziałem, to zaczęło się, to złapał mi kryzys, zjadłem żela i tak patrzę, a Tomka już nie ma. <laughs> No, i tyle mi się podobało z tego tempa. No i chłopacy zaczęli właśnie tam, Tomek potem Kobos ruszył za Tomkiem Skupniem i zaczęło się ściganie tak naprawdę. Ja próbowałem nadrabiać.
Dobrze, że był punkt odżywczy, bo po chłopaku podgoniłem, a to, że tak naprawdę najszybciej robiłem te punkty, no to wyszedłem pierwszy i potem znowu chłopacy mnie gonili, nadawaliśmy sobie te tempo, z czego finałem był no, potężny kryzys, bo przez trzymanie przez 25 km tempo na wysokich obrotach, no to po 50 km klepania, no to jest to ciężkie.
No może zmęczyć, tak, tak.
Powiem Ci szczerze, tak odpowiadając Ci na pytanie, ten rok był trudniejszy.
Jednak ciężej. Ale biegnąc już tą drugą część tego dystansu, miałeś w głowie takie myśli, że generalnie nie dociągniesz tego zwycięstwa?
Nie, znaczy wiesz sobie, ja na 15 km przed metą byłem trzeci, ja myślałem, że już tylko myślałem o tym, żeby być na podium jako trzeci zawodnik, żeby mnie nikt nie złapał z tyłu do tego, ale lecieliśmy z Tomkiem Kobosem i on mnie zmęczył bardzo mocno, bo mocno tak szarpał, próbował uciekać, zwalniał się, przyspieszał i to było dla mnie męczące.
Mhm. Mhm.
Już miałem problemy, miałem kryzys, widział, że mam kryzys, gdzie tam darłem mordę, płakałem, no i no nie kleiłem tego. No ale gdzieś tam właśnie na 13 kilometrze mówię sobie, no jak Tomek Skupień tak mocno ruszył, bo bardzo szybko odchodził nam od tego miejsca, ale wiedziałem jedno, że on nie ma jeszcze doświadczenia w ultra, że może jeszcze jakiś kryzys będzie miał, bo może być tak, ja na przykład ten bieg miałem chyba 3 kryzysy i kleiłem, odstawałem, kleiłem, odstawałem.
Okej. Mhm.
I tak pomyślałem, że może jest nadzieja jeszcze w tym, że dostanie kryzys. I faktycznie tak było. Miał kryzys, ja jak tak sobie pomyślałem, no to spróbowałem zaatakować jeszcze raz. No i skutecznie uciekłem Tomkowi Kobosowi tak na 14-13 km przed metą, jeszcze na podbiegu.
Mhm.
I finalnie na ostatnim, no na podbiegu, na końcówce dogoniłem Tomka, który prowadził i właśnie on miał wtedy kryzys i wiedziałem, że muszę to wykorzystać. Mimo że już byłem totalnie zmęczonym człowiekiem, takim wrakiem, wiedziałem, że muszę to wykorzystać, jego kryzys. I zrobiłem taki, nie wiem jak się mówi, specjalnie taki krok lekkoatletyczny, wydłużyłem krok, robiłem tak na śródstopie.
Okej. I zmieniłeś trochę technikę tego biegu, tak?
Tak, mimo że bolały mnie achillesy totalnie, w ogóle niepasujący krok na moment, w którym wiesz, jesteśmy po 70 kilometrach, zazwyczaj to już tak klapiesz tymi nogami, a ja po prostu piękna sylwetka, <laughs> 500 metrów się wyżyłowałem, krzyknąłem i poleciałem przed Tomkiem, tylko pokazać mu, żeby nie zrobić mu...
Na góry. Mhm. Trochę go psychicznie pewnie tak zajechać, że jeszcze nagle, wiesz, masz takie delikatne rezerwy, że jeszcze możesz odpalić, tak?
Tak. Że mam problem.
Że...
Dokładnie, bo ja wiedziałem, że on odżyje, bo on złapał kryzys na podbiegu, a zaczynał się zbieg, więc wiedziałem, że on jeszcze ma szansę z tym kryzysem powalczyć, bo będzie już zbieg, więc się nakręci na to.
Mhm. Tak.
I tak było. Dobrze, że właśnie ja też zaatakowałem, zrobiłem jeszcze tam 2 kilometry i tylko już ostatnie te 8, 10, 8, 7 kilometrów to tylko patrz, odwracałem się i biegam, odwracałem się i tam coś tam truchtałem.
No bo patrząc tak naprawdę na kropki, na te nadajniki GPS, które mieliście przy sobie, no to faktycznie na mapie było to widać, że Jest delikatna przewaga, ale one idą równo te kropki, nie?
No, tak.
Tam jest takie trochę cięcie się. Oczywiście to jest zawsze jakiś tam sygnał spóźniony, ale mimo wszystko tutaj na mecie, jak czekaliśmy na was, to faktycznie było tak, zastanawialiśmy się wszyscy, czy Tomek dojdzie, czy jednak ty wytrzymasz to tempo, bo one faktycznie dosyć szybko się przemieszczały, więc ta prędkość musiała być już na tym zbiegu całkiem spora, jak na 80, na pokonanie tam 75 km, nie?
No tak, tam 4,30 tobie teraz nie robi wrażenia, ale po 70 kilometrach zmusić organizm do 4,30 na kamieniach, gdzie masz nogi już naprawdę spuchnięte, no to jest znaczna prędkość i no z Tomkiem było też tak, że ja wiedziałem, że on będzie podganiał, też widziałem, że on szybciej zbiega generalnie i że ma bardzo fajny krok biegowy.
Tak, tak. No. Mhm.
No i generalnie do momentu, gdzie on nam uciekał, no to on wyglądał najmocniejszy. My już byliśmy, widać po twarzach po nas, że byliśmy zmęczeni, a u niego była ta świeżość, więc dlatego wiedziałem, że ten kryzys u niego będzie tylko chwilowy.
Mhm.
No ale tak jak mówię, że ostatnie kilometry były takie, że ja tylko odwracałem i czekałem na moment, czy ja mam tą bezpieczną odległość i cały czas była ta bezpieczna. I wiedziałem, że jak pojawi mi się Tomek, to będę musiał od razu przyspieszyć. Jak jestem zmęczony, już mam doła, no to nie chcę zmuszać organizmu już do kolejnego dociskania.
Do większego wysiłku, tak, tak, tak.
I faktycznie tak było, że już to byłem zmęczony, zajechany i te ostatnie kilometry już widziałem, że odjeżdżam, już nie wiem, miałem wrażenie, że zemdleję, a też z drugiej strony nie wziąłem ostatniego żelu, bo nie miałem batonika, mogłem zjeść wcześniej batonika, ale zapomniałem o tym.
Mhm.
I no stwierdziłem, że no nie będę jadł teraz batonika, bo to takie mlaskanie przy prędkości, no nie da, wolałbym zjeść żela, ale tego akurat nie miałem.
No tak, no, bez sensu troszkę, nie?
I na tych ostatnich 2 kilometrach już czułem, że siadam energetycznie, już odpływam totalnie. I jeszcze dobrze, że Tomek dopiero się pojawił na ostatnim kilometrze, gdzie już biegaliśmy na drogę i już wiedziałem, że no by musiał wykręcić kostkę albo złapać, no, stanąć dokładnie, żeby mnie dogonił, bo już wiedziałem, że no, nawet jakby zrobił rytma takiego mocnego, to już wiedziałem, że muszę to odbić do końca.
Mhm. Stanąć po prostu prawdopodobnie, nie? Mhm.
No i fajnie, no wygrałem, no ja się bardzo cieszę, bo brakowało, no, potrzebowałem tego zwycięstwa, jak każdy z nas tej trójki, bo wydaje mi się, że ta trójka, która była na mecie, każdy dał serce i dlatego też stanął na podium. I to było fajne, że my tam naprawdę świetną robotę robiliśmy na końcówce i nikt nie odpuszczał.
Tak, tak, to fakt. Też tak naprawdę jeszcze przed startem, wydaje mi się, w mojej ocenie, ale też tak jak rozmawialiśmy z innymi, to nawet ciężko było do końca wskazać faworyta, kto tutaj może faktycznie powalczyć, bo czołówka była raczej wyrównana. No, ty wspominałeś jeszcze przed startem, że generalnie forma u ciebie jest taka, że mogłaby być lepsza, że na pewno nie jest to, co było w zeszłym roku. To samo było z Marcinem Świercem. Maciek Dąbrowski też nie przyjechał chyba w pełnej dyspozycji. Osobiście ja nawet nie stawiałem Tomka w pierwszej trójce, ani jednego, ani drugiego. Więc no Jakby przed startem ciężko było wskazać tego jednego faworyta. Ty właśnie jakie miałeś nastawienie przed startem, że będziesz jednak cisnął tak, żeby wygrać, czy po prostu przebiegniesz na zasadzie takiej, że powalczysz, ale nie będziesz chciał, nie wiem, zajechać się tak, wiedząc, że na przykład nie masz formy, nie? Że to nie jest jeszcze ta forma taka, jakiej byś oczekiwał.
Wiesz co, to dla mnie była ostatnia szansa na zdobycie medalu w tym roku. Chciałem powalczyć, aczkolwiek wiedziałem, że mam problemy zdrowotne i wiedziałem, że jak w momencie, jak organizm da sygnał, że to koniec, no to myślałem o tym, że zejdę, bo nie zależy mi dobiegać na dalszych pozycjach z kontuzją, a stwierdziłem, że będę trzymał na tyle, ile mogę w czołówce i tak było od początku, że ja tam wiedziałem, że prowadzę ten bieg na 80 km, bo te osoby, które leciały przed nami, to leciały na 50, więc wiedziałem, że prowadzę i tak stwierdziłem sobie, że będę prowadził na tyle, ile organizm powie ok.
Mhm. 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 50, nie? To był ten krótszy dystans. Mhm.
No i jak przebiegłem te 30, 40, 50, to wiedziałem, że muszę to już zacisnąć zęby mimo bólu i dokulać. No forma nie w tym roku nie dopisuje mi ostatnio kilka ostatnich miesięcy. I to popadałem też w taką frustrację, że słabo mi się trenuje, nie mam takich startów, jakbym chciał. I no i to, wiesz, człowiek tak popada w taką deprechę startową. Ja to miałem i dlatego mówię, że to mimo że w zeszłym roku byłem w lepszej dyspozycji takiej zdrowotnej, że nogi były ok, te nogi były świeże i widziałem, że na przykład teraz jak lecieliśmy, to międzyczasy, teraz lecieliśmy wolniej zupełnie. Ten pierwszy międzyczas, drugi międzyczas był wolniejszy niż w zeszłym roku, a ja czułem się gorzej niż w zeszłym roku na tym.
Mhm.
Właśnie przez stopy, że kurde, nie dociągnę to.
Okej.
Ja się mega cieszę, że w końcu tej drugiej części powalczyłem i udało się wytargać te miejsce. A co do elity, to też wiedziałem, że nie będzie takiej osoby, która będzie przodowała i długo, długo nic, tylko będzie ta ekipa bardzo zbita i to będzie bardzo fajne.
Tak.
I tak było, że nie wiadomo, co się wydarzy. Bo tak naprawdę my co chwilę byliśmy, to nie mówię o tej trójce, tylko tam było 6-7 osób bardzo blisko.
Tak, bo jeszcze był przecież Dominik Grzędziel, był Maciek wspomniany, był Marcin, tak, o którym wspominaliśmy, no był Piotrek Szumiński też, więc to też jest powiedzmy jeden z mocniejszych na tym biegu, więc no faktycznie było tak, jak mówisz,
Tak. Maciek Nowacki, Marcin Świerc też był. Też, dokładnie. A 5 minut różnicy w połowie to jest nic, niewiele.
tak, no bo to jest na spokojnie myślę do odrobienia na drugim dystansie. A powiedz mi, będąc teraz młodym tatą, bo trochę żartowaliśmy jeszcze przed wejściem na antenę o tym młodym rodzicielstwie, czy narodziny dziecka u ciebie, one mocno ci, że tak powiem, pokrzyżowały plany treningowe teraz?
Albo w ogóle plany startowe na ten sezon? Czy bardzo się zmieniło to wszystko?
Trochę tak, aczkolwiek nie chcę zgadać to na dziecko, bo to ono niczemu nie jest winne.
<laughs> No trochę możemy, no.
Po prostu ja po prostu nie potrafiłem się zorganizować po tym fakcie.
<laughs> Okej.
Myślę, że dużo osób nie jest gotowe na to, na przyjęcie, bo nie wiadomo, co się wydarzy jakby danego dnia. Człowiek się dopiero uczy w trakcie na swoich jakby błędach, na swoim doświadczeniu bycia rodzicem. No tak, no, ja nie ukrywajmy, ja to też mówię w kontekście innych zawodników, rodziców, gdzie w momencie, gdzie ja traktuję bieganie wcześniej jako moją pracę i w momencie, gdzie trenowałem mocno, bardzo dużo, ale był trening, czyli ten stres treningowy, bo nie mówimy tutaj o przyjemności czerpania z biegania, tylko konkretna jednostka treningowa, do której trzeba organizm nastawić na pełne obroty, czyli muszę być tylko sfokusowany na treningu.
Tak.
I to jest dla mnie stres psychiczny, fizyczny, dla organizmu jest to stres. I w momencie, gdzie masz te 2-3 godziny stresu, no to wiesz, okej, poddajesz to organizm temu stresu, ale kończysz i masz chill. Możesz odpocząć, to też jest twoja praca, żeby odpocząć, nastawić się na kolejny trening, nie myśleć o niczym.
Mhm.
A teraz jest tak, że masz ten stres, wracasz i masz zobowiązania kolejne i też kolejny stres, bo musisz coś zrobić, musisz tutaj nakarmić. Dziecko płacze, dziecko wymaga i ty się cieszysz oczywiście z tego. Ja się cieszę z reakcji mojego dziecka na co robi, jak reaguje, ale ty cały czas jesteś w napięciu i myślisz o tym dziecku, czy jemu jest wygodnie, czy jest wszystko okej i cały czas masz jakieś obowiązki, które ja wcześniej nie miałem, bo wiesz, to byłem chłopaszkiem, który po prostu sobie biegał i robił rzeczy, jego obowiązki to były tak, żeby płacić czynsz, najeść się i tam posprzątać mieszkania.
Wolny strzelec taki, można powiedzieć. Mhm.
A teraz jednak jest nas więcej i musisz cały czas coś robić, mieć kolejne tak jakby stresy i to trochę rozbija to, co wcześniej robiłem, a teraz, bo wcześniej na przykład robiłem sobie w ciągu dnia drzemkę i szedłem na drugi trening, a teraz ta drzemka już jest taka, no w większości przypadków nie ma. No ale to też nie mówię tutaj o byciu rodzicem, że to wpłynęło na mój trening, bo no, po części tak, ale też potem były inne komplikacje zdrowotne, gdzieś się też, ja też zmiana tak jakby znajomych, bo też przez to, że stałem się rodzicem, no to też nie, tak jakby zmieniłem trochę środowisko swoich znajomych, to też wpłynęło na moją...
Ja jeszcze tak dopytam, chodzisz teraz z młodymi innymi tatusiami na spacerki, tak?
No dokładnie, to coś w tym stylu, że teraz bardziej się kumpluję właśnie z rodzicami, bo teraz im bardziej tak rozumiem, niby wiesz, to się mówi, że o, że tak może nie jest, że tam co ja gadam, ale podświadomie
Okej. Czyli siadacie sobie po prostu w parku na ławce i wymieniacie się doświadczeniami, że dzisiaj ten zjadł taką kaszkę, a ten zrobił taką kubkę.
tak, dokładnie tak, no to Chyba już wiesz dużo o rodzicielstwie.
Tak, ja się cały czas uczę, wiesz. Kiedyś taką dłuższą rozmowę odbyłem sobie też z Natalką Tomasiak, także ona też młoda mama, więc zbieram doświadczenie od kogo mogę, tak i może kiedyś w przyszłości to wykorzystam.
Dokładnie, więc to są takie smaczki, które się zmieniły. No ja też wiesz, w momencie, gdzie stałem się też rodzicem, no to gdzieś ta moja psychika też się zmieniła i miałem po prostu, nie miałem takiej motywacji do napierania w treningu. Ja nie ukrywam, stałem się takim, że tak jak początek sezonu miałem bardzo taki mocny i czułem takie napięcie, że muszę trenować, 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 a w momencie jak właśnie córka się narodziła, to tak trochę jakby priorytety się zmieniły. No chciałem teraz wrócić do takiego mocnego treningu i skupić się na tym, bo córka już rośnie, już wiemy co jak reaguje, że każdy płacz to nie znaczy, że trzeba lecieć od razu z gaśnicą.
To już ten czas.
Więc
Ale chodzicie sprawdzać, co się dzieje, a nie jest na zasadzie takiej, a nic jej nie będzie.
taśma klejąca jest, więc <laughs> kupiłem zapas taśmy klejącej, więc <laughs> na cały rok.
A, no to okej, nie, to będzie bezpieczne, to tak, to spokojnie.
<laughs> Także no myślę, no chciałem wrócić, chociaż teraz mam jakieś takie drobne problemy zdrowotne. No, tak jak mówię, tu biegłem z kontuzją.
Okej.
<laughs> Także no taka jest trochę prawda.
<laughs>
I, no ja
Ale to coś poważnego, czy to tak bardziej na zasadzie...
miałem przeciążonego Achillesa do tego stopnia, że ja ostatnie tygodnie nie biegałem w ogóle.
Okej.
I odpuszczałem, bo wszystko mnie bolało, więc stwierdziłem, że pierniczę wychodzenie na trening, jak mnie boli, bo ja się psuję psychicznie.
Mhm.
Trochę pojeździłem rowerem, ale okej, no będzie co będzie, wystartuję, spróbuję i kończę. No teraz chcę wyleczyć tego Achillesa, który no jakoś tak dziwnie na ostatniej chwili pojawił mi się problem z tym, bo nie trenowałem oczywiście wcześniej, a coś tam sobie startowałem i
Mhm. No tak, no wszyscy widzieli twoje występy na CG Trailu wcześniej, jeszcze przed samym chudym, więc tak jest.
no tak, tam takie szybkie piątki w ramach pracy przy organizacji, ale no to jakiś tam drobny był akcencik. No szkoda, że tam przytrafiła mi się ta kontuzja, myślałem, że teraz potrenuję mocniej po tym starcie i będę na obrotach. No a
No właśnie, bo jeszcze ci przerwę, bo chcieliśmy też zapytać, ja też chciałem zapytać o kwestię właśnie planów na dalszą część sezonu, bo teraz rozumiem będzie regeneracja, wyleczenie tej kontuzji, ale będziesz jeszcze chciał gdzieś wystartować w tym roku, czy już jakby definitywnie odpuszczasz już?
nie, no teraz to drugie dziecko, 500 plus kolejne, to bon turystyczny, no opłaca się to, to jest dobry w sumie interes.
A, to w ten sposób. No, to w sumie warto, to prawda, tak. No.
Dom w drodze, więc to trzeba też wypełnić te pokoje osobami, więc <laughs> dlatego <laughs> trzeba spłacić. A co do startów, ja myślałem, że wystartuję w jednym festiwalu w Czy to w Piwnicy, czy w Krynicy, no jestem zapisany na Krynicką, ten
Jedyna osobie na miejscu to były
Mhm.
europejski festiwal.
panowie.
No i też myślałem o tym
Bardzo mnie to zdziwiło, zaskoczyło, niemniej jednak jeden pan nazwał to swojej żonie, żona dwie kobiety i rycerzowej to też.
festiwalu biegowym, ale no teraz mam problem zdrowotny i trochę mi się to rozsypuje.
Oczywiście też opukujący
Nie wiem, czy z całą jazdą rowerem cokolwiek zbuduję.
nie swojej żonie, a żona to żona, nie ma to znaczenia. Ja też proponuję wielu paniom tutaj zgromadzonym, że jest ciekawa opcja.
Aczkolwiek no, docelowo liczę, że będą Mistrzostwa Świata w Tajlandii.
Zgodnie z GPS, macie
Okej.
No i to już tak chcę być sfokusowany na tą imprezę, która jest w listopadzie.
GPS, jest możliwość wrzucenia skałek GPS i można mężowi po prostu wręczyć jako podarunek i można na co dzień sięgać się do podczytania.
No zobaczymy, czy też polecimy do Tajlandii i czy, mimo że mam kwalifikacje, czy faktycznie Polski Związek Lekkiej Atletyki wyśle nas, bo były, no, lata wcześniejsze były kruczki takie, że takie maklojki, że dostaliśmy potwierdzenie, że o, dostaniemy zwrot za bilety, lecicie, kupujecie, polecieliśmy, ale tu nagle nie było zwrotu.
Ciekawa całkiem opcja, wydaje mi się, wiele pań mogłoby skorzystać, nie tylko święta i tak dalej. Śledź GPS, śledź swojego męża.pl to mój autorski pomysł na biznes od jutra, który będziemy kręcić. Śledź GPS, niemniej jednak jak najbardziej przydatne na trasie Chudego Wawrzyńca 2021.
Albo jednak była Argentyna, ale no jednak PZA nie miał kasy, bo był mały grant na te zawody i jedna osoba poleciała.
Mhm.
No były takie czasy, gdzie nie było na pieniędzy na te starty. Nie wiadomo jak w tym roku. No niby kwalifikacje mam na te mistrzostwa, niby to poważna sprawa, bo w końcu pierwsze mistrzostwa świata pod egidą IAAF, gdzie będą wspólne mistrzostwa, czyli ultra, długi dystans, krótki tam chyba vertical jest. Nie jestem pewny, bo tak kurczę mnie nie interesowało.
Też powiem szczerze, nie wiem też.
Ale to ma być duża jedna impreza mistrzowska, więc mam wrażenie, że to też będą traktować poważnie.
Mhm.
A przecież w tych czasach covidowych takie trochę te imprezy wielkie się rozmywają i nie wiadomo, czy de facto ktośkolwiek tam poleci.
Tak, to prawda. Czy się odbędzie? Tak, to też fakt, że jeszcze mamy czasy, jakie mamy i jest tak, i może się to znowu wszystko przesunąć.
No. I piąta fala. Tak.
A plany na przyszły rok? Obrona tytułu, czy jednak setka?
No chciałbym oczywiście. No ja się teraz czuję, no ja się czuję ultrasem. I to tak jak powiedziałem wcześniej, tak jak nie zdobywałem medali na tych innych dystansach i słabo mi szło, to wiedziałem, że nawet jak będę w głębokiej dupie, nie, nie mówi się, tak jest, nie, to tak nie jest przysłowie, bo zaraz Benek mi powie, że co to za przysłowie. No, takie wyrażenie, nie wiem, tak, to jest polskie przysłowie.
Polskie. Z Poznania prosto.
<laughs> No, jestem w głębokiej dupie. To wiedziałem, że jednak mam tą głowę gdzieś tam do tego ultra i lubię ultra. Tak trzeba ją odblokować i tutaj się udało.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, co tam się dzieje? Ostatni metr Brzaski, więc wygrywa na tylko kolejnego zawodnika lub zawodniczkę na Prawdopodobnie to jeden z faworytów pretendentów stoi i dopinguje.
No i zapewne będę chciał w przyszłym roku też obronić ten tytuł. Mam nadzieję, że w końcu się przygotuję, bo wiem, że jestem w stanie jeszcze mocniej biegać na tej trasie. W zeszłym roku to potwierdziło, że to jeszcze tam można było urwać, bo nie ukrywam, że ta trasa, mimo że to jest górski bieg, to jest bardzo biegowa i to mi się podoba, bo mieszkając w Poznaniu teraz, ja dużo biegam płaskim, też czuję się takim dosyć szybkim zawodnikiem, mimo że mam 2,29 w maratonie, czy 1,10 w połówce, albo 31,57 na dychę, no to dla ulicznego zawodnika to jest nic, ale w ultra to jest dobry zapas prędkości i w momencie, gdzie dużo jest tutaj na tej trasie takich
Mamy, a pamiętam, pan prawdziwa prędkośka, pan bardzo swobodnie, swywolnie na mapie rycerzowej. Dzień dobry, panie Aleksandrze. Witam wielu pana od razu nie, ale dlaczego był skoncentrowany na celu, jakim była meta Chudego Wawrzyńca Bankowie fałszywej prędkości. Te okulary, szczególnie o godzinie 9 na rycerzowej, Cholera, naprawdę były niezbędne. No ale finalnie odpocząć sprawę, bo o godzinie 10 pojawiały się na horyzoncie deszczowe chmury, odchodziły za horyzont gdzieś tam na
Mhm.
biegowych, no to ja na tym korzystam bardzo mocno.
Słowację.
W tym roku tego nie wykorzystałem przez problemy zdrowotne, ale patrząc na zeszły rok, gdzie byłem zdrowy, no to wykorzystywałem maksymalnie nie biegi, nie podbiegi, tylko właśnie te
No i mamy coraz ciekawszą, coraz lepszą pogodę do piknikowania, relaksu, spijania browaru Fortuna, który czeka na nas na linii mety serwuje. Tomek Anton,
Te płaskie odcinki.
odcinki biegowe i tam uciekałem najbardziej zawodnikom.
najbardziej doświadczony zawodnik w tematyce browarnictwa w naszej ekipie już tyły, Tomek Okoniewski.
I ja liczę, że w przyszłym roku, jak zdrowie pozwoli, to będę chciał jeszcze mocniej to pobiec.
Jeśli macie pytania, wątpliwości w tematyce browarnictwa, no ja znam tylko jedną osobę, która najwięcej, jest to mój tata, ale jeśli nie ma mikrofonu, to Tomek, więc niewątpliwie Browianin znowu
Odpukać, żeby nie zdarzyło się nic niespodziewanego, bo może mogę być zdrowy, ale okaże się, że już końca kariery sportowca i tyle. Więc no chciałbym, no, fajnie by było wygrać tutaj trzeci raz z rzędu.
No chyba tego jeszcze nikt nie zrobił, nie?
browarnianinu, tak, Tomek Okoniewski, rodowity torunianin,
W sensie obronić 3 razy z rzędu tytuł to...
Nie wiem, czy Marcin Świerc nie miał tak w Krynicy, bo nie ukrywajmy, że
browarek, no, torunianin, a browarianin tak naprawdę.
Nie
W Toruniu akurat nie mamy żadnego browaru.
Mistrzostwa Polski w biegach górskich na ultradystansie to jest młoda dyscyplina w naszym kraju.
W związku z czym mamy? No Olbrach, no dobra, tak już zacząłem temat zadowolony.
Pierwsze mistrzostwa były w Krynicy i to było chyba w 2014 roku, bo to chyba są siódme mistrzostwa
Mamy w Toruniu oczywiście piwo piernikowe z browaru Olbrach, Bydgoskiej, Duże Miasto,
To jest siódme, tak, oficjalne, tak.
oficjalne, bo były 8.
Kopernika, stolice obok Bydgoszczy, Kujawsko-Pomorskie oczywiście.
Jedna edycja nieoficjalna, w której ja wygrałem, czyli też jako mistrz Polski, którą potem mnie pozbawili organizatorzy, jak i Pezla, bo po prostu nie dopełnili papierologii.
Browar Olbrach zaprasza, pewno piwo piernikowe, czy też inne kraftowe browarki, ale wróćmy do tego, co ważne, czyli do witania zawodników na ostatnich metrach emocje witamy. Jeszcze nie wiem, czy zawodnika, czy zawodniczka, zawodniczkę, przepraszam, zawodnika.
I krzywdzą tak naprawdę zawodników, a ja byłem największym pokrzywdzony tamtej
Jeśli dostrzegam, że również prosiła ten gościa, bo się
No
imprezy,
spotkali
tak, no jako
bo po fakcie
na jednej Tylko
zwycięzca to tak.
wiesz, dostałem statuetkę, mistrz Polski, a to się okazuje potem, że jednak nie zostałem tym
5 biegniętych z nami jest tu. To co panowie, planujecie zajęcie przez ten czas?
Że taki nie bardzo, nie?
mistrzem, no i każdy potem ma szyderę z tego, a wszyscy, którzy stanęli wtedy na starcie, lecieli z myślą, że lecimy w
Było, ale wrócimy, spróbujemy.
Tak.
Mistrzostwa Polski, więc no.
Ale dobra taktyka, ja dzwoniłem standardowy błąd, oddałem zawodnikowi mikrofon sam sobie mówi, nie oddawaj zawodnikowi mikrofonu, bo to kończy się dramatycznie.
To tak jak teraz skończyłem, dostałem medal, ale jednak organizator coś się z Pezla pokłócił, coś może jakieś finansowe sprawy, ktoś nie dopłacił i co?
Pan ładnie elegancko, dobrze.
I mogą mi pozbawić teraz mistrzostwa.
Dobrze. Czas na zasłużoną
I to tak
No,
odpoczynek, relaks,
samo było.
ale to już myślę takie...
dobrą zabawę.
To przeszłość, ja i tak się
To tak.
Mówią plotki, że wczoraj właśnie obrazowała Graniczy Centrum Gminnym Alkohowy Wawrzyńcowe
czuję potrójnym mistrzem Polski, ale wydaje mi się, tak jak wracając do tematu, to wydaje mi się, że Marcin Świerc ma, znaczy
3 z rzędu?
Producent wie, ja akurat nie byłem, ale dostałem informację z dobrych, wiarygodnych źródeł, że było
wydaje mi się, że ma 3 z rzędu, ale wiem, że ma na pewno więcej tytułów, chyba 4 ma.
To tak, tytuły tak, bardziej właśnie mi chodziło z rzędu.
że tak powiem, zacnie, dobrze, było
Ale nie mówię o tym ultra, że 4 ma w
Tytuły.
wesoło, to prawda, mówi stara taka, że jeśli zaczepiasz lokalnych, to źle kończysz, drogi Łukaszu, ale ty, jako wojskowy heros, bohater,
ultra. To, że ma inne medale w innych konkurencjach, to na pewno, bo jest chyba najbardziej medalodajnym zawodnikiem w
No,
dałeś sobie radę i
Polsce. Tak,
utytułowany po prostu,
lokalni
tak.
też był, że tak powiem, wyznacznikiem pewnego
nie mieli jakichkolwiek szans.
No to no,
trendu w Polsce, tak? Więc
Czym się tak długo
zaczął zdecydowanie więcej. Ja
tak.
Łukaszu?
pamiętam czasy, gdzie ja zaczynałem, jeszcze mleko piłem, no to ja widziałem Marcina Świerca już zdobywającego, a ja po prostu, panie Marcinie, panie, jeszcze Piotr Herceg był, panie Marcinie, panie Piotrze, mogę z wami pobiegać trochę?
No a właśnie, pierwszy raz słyszę, bo jeżeli pamiętasz, że wieczorowe i kurczę, ma kochaniutki. Jak to słyszę, najczęściej już to nie wierzę, oczywiście żartujemy, nie ma z nami temat pracy, ale mówi Michał, że właśnie Michała słuchałem, tak naprawdę nie ma jego telefonu, to ukochanych i tak dalej.
Ja do tego zaczynałem, więc oni już byli na wysokim poziomie, więc tak naprawdę oni ten trend w Polsce biegania górskiego na wysokim poziomie Prowadzili.
Michał. Twoje piłkę do mnie.
Zapoczątkowali, dokładnie. To jeszcze tak ostatnie pytanie na sam koniec.
Wyglądasz fatalnie na tej Wieczorowej.
Starty zagraniczne?
Miałeś długie, które nie predysponowały cię do sukcesu na
Też coś w planach, czy zostajesz na razie tylko wewnątrz u nas?
Co, no finansowo też to mi się nie spina, bo jednak to kolejne wyjazdy.
starcie i powiat życie na i oddać ciebie typowo potrzebuję.
Ja teraz planuję w Alpach posiedzieć, ale treningowo.
Michał, jak się biega na parkurze Bydgoszczy? Masz jeszcze pieniądze zabrane, nie ma fotoaparatu?
No to może wystartuję tam przy okazji
Mhm.
Jeszcze nie rzucasz wczoraj.
jakiegoś, bo widziałem, że są jakieś imprezy, ale to tak przy okazji, że pobiegać, bo też ja nie ukrywam, że jestem też turystą biegowym, że to, że lubię biegać, ale ja wychodzę z tego sposobu biegania, gdzie ja po prostu lubiłem jeździć na te imprezy i przebywać, a nie że z tego, że o, jestem zawodnikiem i ja teraz będę tu, o, tu bieg, to bieg, to muszę się przygotować.
No. Jak się biega na trasie Bydgoszczy w butach, które nie są umocnione do biegania trailu? Które miejsce zająłeś? A jaka klasyfikacja? Open. Ciężko się patrząc na pomidora w twojej Niemniej jednak, powiedz mi, bo według większość filmów poda tam ty byłeś środek rano, ja typu wcześniej prawdopodobnie rano, mówiłaś, że zostajesz, a właśnie widzę te tańce, widzę.
Nie, ja po prostu też lubię jeździć turystycznie na biegi, ale tak oprócz tej Tajlandii to za granicą na razie nie mam wizji w tym roku.
Rano o 6 stajesz na trasie Nowej Polski i jak się czuje zawodnik po imprezie w takiej imprezie?
W przyszłym roku UTMB to jest taki dla mnie koronny cel do przygotowania się.
Widać to po tobie, widać.
Który to już raz? Bo to nie będzie twoja pierwsza przygoda, nie?
Oczy mówią swoje.
W UTMB na koronnym dystansie to będę czwarty raz.
Niemniej na drugie miejsce chyba dzisiaj.
Dwa razy ukończyłem, raz zszedłem z trasy.
Bardzo dobra postawa. Michał pomaga nam od czwartku do piątku.
No, wcześniej też startowałem jeszcze OCC, ale no, ja staram się być w Chamonix co roku, bo to jest fajna impreza i jest to święto jednak biegowe, gdzie warto być, zobaczyć to, mimo że to jest wielki moloch organizacyjny, to klimat w Chamonix jest naprawdę wyjątkowy.
Piątku. Dzisiaj ja patrzyłem to będzie miejsce drugie, ale proszę mi uwierzyć, że na drugie miejsce pojawił się jako pierwszy, bo wyglądał najgorzej. To była druga ciekawostka. Ja nie wróciłem żadnego sukcesu, nie Piotrka Książkiewicza, Wieloryba, Niespodzianka pozytywna, Michał.
Super, Kamil, dzięki wielkie za rozmowę.
Michał ogromna
Tak.
Jeszcze raz gratulacje obrony tytułu.
daleko dla nas.
No i co, mam nadzieję, że widzimy się
Dziękuję.
Nigdy w życiu.
za rok tutaj.
No, myślę, że na pewno.
Nigdy w życiu.
Jeśli nie będzie żadnych przeciwności losu, to na pewno.
Raz można zajrzeć punktem. Stara zasada, którą wymyśliłem przed
Super, dzięki
Dziękuję
chwilą.
wielkie jeszcze raz.
również.
Dzięki.